Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale z pokładu kolejnego modelu Seata. Kolejnego. Była u mnie w zasadzie tylko Ibiza, nie licząc dwóch innych inkarnacji Seata, mianowicie Cupry, ale nie o tym. Dzisiaj, żeby już sprawdzić ten segment dogłębnie, znajduję się za kierownicą crossovera segmentu B, a mianowicie Seata Arona. Postaramy się odpowiedzieć sobie dzisiaj, czy Arona to jest lepszy, bardziej interesujący wybór niż czeskie kuzynostwo, czy jest w ogóle interesującą wciąż propozycją w tym segmencie. Zapraszam. Arona pod względem stylistycznym to zgoła inny, inaczej wystylizowany crossover niż chociażby konkurencja, jakby nie patrzeć, spod znaczka Skody. Natomiast obydwa te samochody, dzisiaj będzie trochę porównań do Kamiqa, który był u mnie całkiem niedawno. Natomiast obydwa te samochody stylistycznie coś w sobie mają. Tutaj mamy do czynienia z Aroną w odmianie specyfikacyjnej FR, która jest naprawdę dobrze wyposażona już bazowo, ale tutaj mamy do czynienia z egzemplarzem naprawdę mocno dopchanym wyposażeniem. Samochód, który stylistycznie ma sporo takich ostrych kątów, ostrych elementów, że się tak wyrażę. W przedniej części światła przeciwmgielne, w pełni LEDowe reflektory. Reflektory zresztą mają też asystenta świateł drogowych. Samochód, którego bazą jest lakier Desire Red, natomiast góra to jest lakier Midnight Black. Oczywiście to jest opcja. Taka kolorystyka wymaga dopłaty. Opcjonalne są też 18-calowe felgi, czyli specyfikacyjnie bardzo podobny samochód do Kamiqa Monte Carlo, który u mnie był. Nie wiem, czy to widać, myślę, że tak. Zza felg również prześwitują, czy widoczne są czerwone zaciski układu hamulcowego, a to jest jeden z elementów opcjonalnego pakietu Red. Pakiet Red zresztą dodaje nam jeszcze zawieszenie Dual Ride, jak dobrze pamiętam, tak się to nazywa. Rozumiem, że chodzi tutaj przede wszystkim o możliwość wyboru trybu jazdy, ale mamy również pasy bezpieczeństwa z czerwoną lamówką. To jest właśnie element, czy ogólnie elementy tego opcjonalnego pakietu. Wnętrze Bardzo przyjemne, muszę zresztą powiedzieć, sporo tych czerwonych akcentów, czerwonych elementów, czerwone są przeszycia w kierownicy, mamy też oznaczenie FR w kierownicy. Odmiana FR w ogóle daje nam takie oto fotele, zobaczcie, które w części bocznej to jest skóra ekologiczna, jak mniemam, z czerwonymi przeszyciami, ale po środku mamy alkantarę. W ogóle te fotele są bardzo wygodne, ale o fotelach jeszcze powiem nieco później. Przejdziemy do części tylnej. Pokażę Wam, ile jest tutaj miejsca. Każda Arona zresztą jeszcze ma taki element stylistyczny, takiego X-a i taką srebrną blendę, która przedziela w przypadku opcji dwukolorowej to nadwozie. Ile jest miejsca z tyłu? No powiem Wam szczerze, że szału tutaj generalnie nie ma. Ja oczywiście fotel mam ustawiony pod swój wzrost. Ja przypominam, mam 1,86 m. Mieszczę się, ale kolana już lądują w oparciu przedniego fotela. Na stopy też tego miejsca nie mam specjalnie dużo. Jest tutaj relatywnie ciasno. Powiem Wam, że odczucie przestrzeni było dużo bardziej odczuwalne właśnie w testowanym Kamiqu. Dodatkowo jeszcze nie ma tutaj wyprowadzonych w ogóle otworów wentylacyjnych na kanapę. Szybki rzut okiem kamery na część przednią. W dużej mierze jest to oczywiście Ibiza. Czy pod wieloma względami ten kokpit może przypominać Ibizę. Nie ma również rozkładanego podłokietnika, nic z tych rzeczy. Są za to gazetowniki, przynajmniej tyle. Natomiast umówmy się, to jest cały czas crossover segmentu B. Trzeba to brać pod uwagę. Pokażę Wam jeszcze bagażnik. Producent podaje, że bagażnik ma 400 litrów. Generalnie jak na crossovera segmentu B jak najbardziej przyzwoity. W dwie osoby można się nawet zapakować i pojechać na jakiś weekend. Nie ma z tym problemu. Są nawet haczyki na siateczki z zakupami. Cóż jeszcze mogę powiedzieć o Aronie? Mamy oznaczenie FR na klapie bagażnika i generalnie rzecz biorąc, z tyłu ten samochód nie ma świateł w pełni w technologii LED. To nie jest tak, jak to miało miejsce chociażby w Kamiqu. Myślę, że tyle. Więcej powiem Wam zza kierownicy. Moi drodzy, zanim ruszymy, chciałbym poruszyć kilka kwestii specyfikacyjnych, kilka kwestii wyposażeniowych, bo warto zwrócić na to uwagę.
Wspomniałem z zewnątrz, że mamy tutaj do czynienia z Aroną w odmianie FR. Kiedyś odmiana FR to była wersja, która miała też wnosić do samochodu trochę takich sportowych naleciałości, być może delikatnie usportowionego charakteru. Dzisiaj mam wrażenie, że ten samochód nadal próbuje udowadniać te sportowe naleciałości, udowadniać, że jest to propozycja dla osób, które sportowa motoryzacja, czy w jakiś sposób usportowiona, po prostu cieszy, po prostu jara, jeśli mogę się tak wyrazić. Natomiast w głównej mierze myślę, że odmiana FR to jest przede wszystkim specyfikacja, wyposażenie, bo FR już bazowo to jest w ogóle odmiana stojąca na szczycie, odmiana całkiem nieźle wyposażona, ale tutaj mamy do czynienia z egzemplarzem dopchanym praktycznie kompletnie. Praktycznie, bo nie ma wszystkiego i zwrócę na to uwagę. Natomiast egzemplarz sam w sobie ma tego wyposażenia naprawdę dużo, bo są cyfrowe zegary konfigurowalne, grafiki całkiem czytelne, takie charakterystyczne dla Seata, czy nawet Cupry, powiedzmy. Jest kamera cofania. Jeżeli mówimy o kamerze cofania, dobra, pokażę Wam ją. O, jest kamera cofania. Natomiast są również te multimedia z całkiem sporym wyświetlaczem. Absolutnie nie mam nic do zarzucenia jakości tego wyświetlacza, grafikom, jeżeli mówimy o tym wyświetlaczu. Natomiast nadal wydaje mi się, że intuicyjność obsługi tych multimediów pozostawia trochę do życzenia. Ciężko jest się przyzwyczaić i znaleźć od razu to, co nas interesuje. Jest to podane graficznie w sposób klarowny, natomiast obsługi trzeba się po prostu nauczyć. Poza tym czasami ten wyświetlacz ma takie delikatne lagi, delikatne przycięcia. Warto na to zwrócić uwagę, natomiast ma w moim przypadku bezprzewodowy Apple CarPlay, który działa zresztą całkiem nieźle, nie zerwał mi połączenia ani razu. Nie jest źle. No jest piano black natomiast tutaj też trochę dookoła, co już mi się nie podoba. Jest bezprzewodowa ładowarka, która nie działa jak działać powinna, bo ona telefon bardziej gotuje niż go ładuje. Niestety. Oprócz tego, tak jak wspomniałem, są reflektory główne w technologii LED z asystentem świateł drogowych. Oczywiście standard, czyli automatyczna dwustrefowa klimatyzacja jest. Oczywiście szyby, lusterka w prądzie, lusterka są podgrzewane i lusterka są składane. Jest adaptacyjny tempomat, nawet z Travel Assist, warto zwrócić na to uwagę.
Jeżeli chodzi o wyposażenie, to z głównych elementów w zasadzie powiedziałem tyle. Nie ma żadnego przeszklenia ani szyberdachu. W tym przypadku jest podświetlenie ambiente, ale z przodu. To podświetlenie jest również przy otworach wentylacyjnych. Ono jest tak rozwiązane, że to jest ciekawy myk, ciekawe rozwiązanie, bo w momencie, kiedy jedziemy na przykład drogą ekspresową albo po prostu włączamy kierunkowskaz, to to podświetlenie delikatnie przygasa, żeby nie rozpraszać naszej uwagi. To mi się nawet podoba, całkiem przyjemny gadżet, natomiast no widać pewne oszczędności, bo tego podświetlenia ambiente z tyłu już nie ma. Podobnie jak nie ma otworów wentylacyjnych na kanapę, co Wam pokazywałem. Jeżeli chodzi o jakość wykończenia, średnio podoba mi się ten srebrny plastik, bo on sprawia takie wrażenie taniości, po prostu tanie wrażenie, natomiast jakość tego wykończenia jest spodziewana jak na segment B, jak na crossovera segmentu B. Jest całkiem podobna do Kamiqa, który u mnie był, z tym, że wydaje mi się, że Skoda trochę lepiej maskowała jakość tych plastików po prostu. Spasowanie natomiast jest bardzo dobre, pomijając rączki od drzwi, które dotykając je dłońmi po prostu trzeszczą. To mi się nie do końca podoba. Zapomniałem, jest bardzo dobre audio Beats. Jeżeli ktoś lubi słuchać muzyki, to na pewno warto to sobie dorzucić, bo oczywiście to jest opcja, nie ma tego w standardzie. Co oprócz tego, całkiem wygodny jest podłokietnik, nawet w dłuższej trasie, bo oczywiście to sprawdziłem. Wygodny jest też całkiem podłokietnik na drzwiach, chociaż po około 3 godzinach takiej, czy powiedzmy 2,5 godziny płynnej jazdy, troszeczkę już ten łokieć się męczy, no ale do tego dochodzi oczywiście czas. Samochód bardzo dobrze wyposażony, bardzo bogato wyposażony. Natomiast problemem dla mnie wciąż w tym samochodzie jest cena, bo taka Arona w takiej wersji wyposażenia kosztuje prawie 141 tysięcy złotych. Bez kilku tam złotówek według konfiguratora. No, to jest sporo. To jest sporo, bo biorąc pod uwagę Kamiqa Monte Carlo, który był u mnie całkiem niedawno zresztą, który też był egzemplarzem dobrze wyposażonym i dodatkowo jeszcze doposażonym. Miał podgrzewaną kierownicę, miał przeszklony dach. Kosztował prawie 10 tysięcy mniej. A w tym przypadku mówimy nadal o Aronie, której z jakiegoś powodu nie doklikano na przykład pakietu zimowego, który daje nam podgrzewaną, czy może nam dać podgrzewaną kierownicę i podgrzewane fotele przednie. Wciąż mówimy o samochodzie, który jeżeli chodzi o systemy bezpieczeństwa, systemy asystujące, to ma front assist, ma wspomniany adaptacyjny tempomat z Travel Assist i ma nadzór nad pasami ruchu. Nie ma na przykład asystenta wyjazdu z miejsca parkingowego, nie ma nadzoru nad martwymi strefami pojazdu. Pomijam, że jeżeli mówimy o wyposażeniu, jeszcze można tutaj coś doklikać w tym samochodzie, więc mówimy o crossoverze segmentu B, który no cenowo jest na bogato. Jest naprawdę na bogato. Pytanie tylko, czy ten samochód jeszcze jakoś uzasadnia tą cenę, bo generalnie rzecz biorąc, wyciszenie w tym samochodzie stoi na podobnym poziomie jak w Kamiqu. Czyli jest to średnia półka, krótko mówiąc, bez większego szału. Natomiast oczywiście ja się w tym wnętrzu całkiem dobrze czuję. Podoba mi się pozycja za kierownicą, mam łatwy dostęp do każdego elementu, że się tak wyrażę, w tym samochodzie. Obsługa jest relatywnie prosta, bo mamy zwykłe przyciski, pokrętła na kierownicy, mamy pod otworami wentylacyjnymi klasyczne przyciski od klimatyzacji, czy klasyczne pokrętła też od klimatyzacji. To mi się podoba. Trochę pod względem obsługi kuleją te multimedia, ale to nie jest pierwszy Seat, czy Cupra, w przypadku której o tym wspominam. Nieźle się tutaj czuję. Trasa tym samochodem to też nie jest jakiś straszny ból, że się tak wyrażę. Natomiast oczywiście w tej cenie mówimy o Aronie, która, tak, dygresja, ma tryby jazdy. Ja sobie włączę tryb individual. Ma tryby jazdy, ale jest też pod względem napędowym samochodem topowym, czyli najwyżej pozycjonowanym, bo tutaj jest ten sam układ napędowy, który był we wspomnianym, przywoływanym przeze mnie wielokrotnie Kamiqu, czyli jest silnik czterocylindrowy 1.5 TSI, 150 koni, 250 Nm i jest to połączone z siedmiobiegowym dwusprzęgłowym automatem DSG. I pod względem dynamicznym, tak jak to miało miejsce w Kamiqu, absolutnie nie ma na co narzekać. Ten samochód potrafi być sprawny, potrafi się sprawnie napędzić, zrobić to przede wszystkim dynamicznie. Nawet w trasie nie ma większych problemów, żeby tym samochodem dynamicznie przyspieszać czy przyspieszać do zadanej prędkości. Spora zaleta tego silnika to wciąż zużycie paliwa, bo zrobiłem wczoraj trasę ponad 500 km W większości trzymając się przepisów, czyli 140 na adaptacyjnym tempomacie i zmieściłem się swobodnie w 7 litrach. Było trochę korków, ale zmieściłem się swobodnie w 7 litrach, więc nawet trasa takim samochodem z takim układem napędowym to nie jest ból. Coś, co mnie trochę zastanawia, bo wcześniej nie miałem z tym do czynienia. 1.5 TSI przyzwyczaiło mnie do wysokiej kultury pracy, czyli w sensie, że ten silnik jest naprawdę cichy. W Aronie, zwłaszcza na postoju, jest trochę inaczej, bo on działa po prostu głośniej. Nie wiem, z czego to wynika, nie wiem, dlaczego tak jest. Ja mam do czynienia z egzemplarzem, który jak na samochód prasowy ma relatywnie spory przebieg, bo ma ponad 19,5 tysiąca kilometrów już. Pod moją stopą trochę kilometrów przybyło oczywiście, ale no, zwracam na to uwagę, że ten silnik po prostu nie pracuje tak błyskotliwie cicho, jak miało to miejsce chociażby w Skodzie, czy w Skodach ogólnie, bo nie tylko on pracuje pod maską Arony czy Kamiqa. Jeszcze odnośnie skrzyni biegów, to DSG działa mniej błyskotliwie niż też miało to miejsce w Kamiqu. Tutaj ta skrzynia ma ewidentną, zauważalną zwłokę w działaniu, zwłokę na moje komendy, które wydaję prawym pedałem, czyli pedałem gazu. W trybie, pokazywałem Wam te tryby, w trybie standardowym, już o eko nawet nie mówię, w trybie standardowym ja nadal cały czas mam wrażenie, że ta skrzynia polecenia, jakie są jej wydawane, wykonuje z bardzo dużą opieszałością, bo na przykład ja chcę przyspieszyć, teraz zrzuciła, ok, natomiast podczas jazdy miejskiej przykładowo, kiedy jest to jazda dosyć leniwa, żeby samochód ruszył, żeby ta skrzynia zareagowała, naprawdę ja mam wrażenie, że ona działa z dużą dozą ślamazarności i po prostu jej się nie chce, zwłaszcza w trybie standardowym. Po przerzuceniu w tryb sport niby ten problem znika, natomiast w trybie sport Arona akurat ma tak, że na każdym biegu ciągnie obrotomierz do minimum 3000 i to też nie jest z drugiej strony specjalnie przyjemne, jeżeli chcemy sobie spokojnie, swobodnie gdzieś pojechać albo pojeździć. Więc no nie działa ta skrzynia tak, jak ja bym sobie tego życzył, tak jakbym tego chciał. Odnośnie jeszcze komfortu resorowania zawieszenia, mamy tu 18-calowe felgi, jasne, i jest tutaj raczej jędrnie, czyli podobnie tak jak było w Kamiqu, natomiast odnoszę wrażenie, że w Aronie jest jeszcze bardziej jędrnie, po prostu. Jest to jeszcze bardziej odczuwalne.
Więc potencjalny właściciel musiałby się do tego przyzwyczaić albo zaakceptować taki komfort resorowania w tym samochodzie. Reasumując, powiem Wam tak, mam tutaj do czynienia z kompozycją bardzo dobrze znaną, bo Kamikiem, czyli kuzynem tego samochodu, jeździłem wielokrotnie. I kompozycja jest dobrze znana, technologia jest dobrze znana, pod wieloma względami ten samochód jest dopracowany na podobnym poziomie jak czeski konkurent. Natomiast jest to podane w inny sposób. Jest to nadal samochód, który na swój oryginalny sposób potrafi stworzyć aurę innego samochodu, po prostu aurę Seata. Nie mówię tylko o stylistyce, ale mówię o samopoczuciu w środku. Natomiast jest to podane w nieco inny sposób. No i niestety muszę to powiedzieć, ale pod niektórymi względami mam wrażenie, że taka Skoda jest po prostu bardziej dopracowana. Chociażby ta bezprzewodowa ładowarka w Skodzie to działa. Tutaj nie chcę. Nie wiem dlaczego, bo przecież wydaje mi się, tak jak wspomniałem, że technologia jest taka sama, czy rozwiązania są takie same. W przypadku Arony mam problem tego typu, że jest to samochód, który potrafi w jakiś sposób uargumentować cenę, jaką trzeba za niego zapłacić. Potrafi przekonać do siebie różnymi elementami potencjalnego właściciela, potencjalnego kupca. Natomiast istotnym jest, żeby w przypadku Arony nie wpaść w pułapkę cenową, ponieważ, no tak jak Wam powiedziałem, ten egzemplarz to jest egzemplarz z końca skali, z bardzo wieloma dołożonymi jeszcze elementami dodatkowego wyposażenia, co niekoniecznie każdy będzie potrzebował. Natomiast w przypadku Arony myślę, że warto jest zrobić odpowiednią konfigurację tego samochodu, żeby się w tym konfiguratorze, w cenniku nie zapędzić za daleko, bo wylądujemy w rejonie na przykład 140 tysięcy albo ponad 140 tysięcy i w zamian za to będziemy mieli samochód świetnie wyposażony, naprawdę świetnie wyposażony, ale pod niektórymi względami gorzej dopracowany niż konkurencja i kuzynostwo z tej samej grupy, czyli model, o którym wspominałem już w tym filmie wielokrotnie, kuzynostwo z tej samej grupy będzie za mniejsze pieniądze oferowało podobny poziom wyposażenia, ale jeszcze większy stopień dopracowania. Więc Arona to jest propozycja, którą myślę, że warto się zainteresować, natomiast warto do tego samochodu podejść dosyć indywidualnie. Odpowiednio go skonfigurować, żeby nie zajechać z ceną zbyt daleko. No i przede wszystkim sprawdzić na własnej skórze, czy taka kompozycja, jaką dostajemy tutaj, po prostu nam pasuje. Myślę, że to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu umieszczam niezmiennie w opisie tego filmu. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do zostawiania kciuków w górę, do komentowania filmów, do zaglądania też na mojego bloga, bo tam jest nie tylko wideo, ale jest więcej. Jest tekst, jest tabela z danymi technicznymi. Można sobie zobaczyć chociażby dokładne wyniki zużycia paliwa w takim oto samochodzie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam Was do kolejnych testów. Trzymajcie się, hej.